Want you to love me like I'm a hot night. Keep thinking of me, doing what you like. So we forget about the words, 'cause it's gonna be you tonight.
Ma 17 lat i pochodzi z Morawicy. Swój wokal kształci w Młodzieżowym Domu Kultury Kielce w studiu piosenki Blue Song prowadzonym przez Joannę Litwin. Laureatka wielu wokalnych konkursów ogólnopolskich i międzynarodowych. Jako jedyna Polka reprezentowała Polskę i Kielce na Międzynarodowym Festiwalu Wokalnym Ryga Symphony 2013 w stolicy Łotwy Rydze. Mowa oczywiście o Magdalenie Chołuj z Morawicy, której za wybitne osiągnięcia muzyczne wójt Marian Buras wręczył stypendium kulturalne. Tylko nam w specjalnym wywiadzie Magda opowiada o swojej pasji, jaką jest śpiew. Jak zaczęła się twoja przygoda ze śpiewaniem?
Moja przygoda ze śpiewaniem zaczęła się w 2002 roku, gdy po raz pierwszy zaśpiewałam jeszcze u nas na muszli koncertowej w Morawicy i wygrałam konkurs Małej Miss Gminy Morawica, co też bardzo dobrze pamiętam, nawet mam zdjęcia i czasami to nawet wspominam, bo jest to naprawdę miłe przeżycie. No i zapisałam się, znaczy nie ja się zapisałam w sumie. Moja mama zapisała mnie do Młodzieżowego Domu Kultury w Kielcach, w którym jestem do dziś. Działam, śpiewam, uczę się śpiewać. Uczę się u pani Joanny Litwin. Niezmiennie od tych 10, nawet więcej niż 10 lat.
Jak wyglądają twoje ćwiczenia śpiewu?
Wchodzę na zajęcia, które trwają 45 minut. Te zajęcia mam sama. Generalnie jest to coś na zasadzie: dzień dobry, proszę pani, mam nową piosenkę. No i moja pani siada. No to dawaj, Magda, zobaczymy co teraz, co tym razem. Zobaczymy, czy mnie zaskoczysz. No i moja pani Asia wysłuchuje tego, co mam mi do przekazania. Ewentualnie później mówi mi, czy ta piosenka jest dobra, czy to może być. Zmieniamy kilka rzeczy, dorabiamy jakieś takie techniczne rzeczy tak samo. I po prostu no, tak jest zawsze.
Co najbardziej lubisz śpiewać?
No, akurat w moim repertuarze zazwyczaj jest pop, soul, typu Aretha Franklin. Bardzo też lubię rockowe kawałki, ale niestety nie mam głosu, żeby śpiewać coś takiego. No, generalnie są to piosenki bardzo dynamiczne, gdyż takie lubię i one po prostu wyrażają mnie.
A powiedz, jak wrażenia z festiwalu w Rydze?
Festiwal naprawdę bardzo dobry, polecam. Wrażenia niezapomniane i te 5 dni po prostu cudowne, naprawdę cudowne przeżycie. Nie byłoby tego, gdyby nie nasza gmina, gdyż dostałam w październiku stypendium kulturalne, które wykorzystałam właśnie na ten wyjazd. Także dziękuję bardzo panu wójtowi. Myślę, że każdy by chciał coś takiego przeżyć i na pewno będę to wspominać jeszcze wiele razy i polecać różnym ludziom, wokalistom i instruktorom, bo naprawdę warto jeździć na takie festiwale i choćby dlatego, że poznaje się nowych ludzi i inne języki. Na przykład stwierdziłam, że muszę podszkolić swój rosyjski, no bo angielski już tak mniej więcej potrafię się dogadać, ale po rosyjsku no to tyle, co się uczyłam tutaj w gimnazjum.
Na swoim koncie masz wiele sukcesów nie tylko w kraju, ale i za granicą. Powiedz, jak widzisz swoją dalszą karierę?
No oczywiście chciałabym dalej działać w tym kierunku, chciałabym dalej śpiewać. Już nawet sobie swój cały plan na życie, już mam po prostu taki plan, że pójdę na wokalistykę teraz po tym, jak uczę się w liceum i później podyplomowo pójdę na kryminalistykę. Wiem, to jest takie już inne coś, ale też bardzo to lubię. Ale mam nadzieję, że jednak mi po prostu wyjdzie z tym wokalem i że jeszcze o mnie usłyszeć.
No właśnie, a planujesz udział w którymś z popularnych show telewizyjnych?
<laughs> No powiem szczerze, że dostałam się na drugie etapy The Voice of Poland, na te etapy już z jury i z tymi krzesłami obracającymi się, no ale niestety wygląda to zupełnie inaczej niż jest to pokazane w telewizji. Trzeba mieć jeszcze jakąś historię i trzeba trafić w piosenkę, gdyż to nie my sobie wtedy wybieramy piosenkę, tylko organizatorzy nam narzucają. A wiadomo, jak to jest czasami w show biznesie, że ktoś ma jakieś wtyki, ktoś ma jakieś znajomości, no i niestety tak też to wygląda. Ale no, nie wspominam tego jakoś świetnie, gdyż czekaliśmy, bardzo długo czekaliśmy na występ i byliśmy bardzo szczuci na siebie, w sensie, że zawodnicy pomiędzy sobą tak jakoś po prostu było dziwnie. Ale generalnie myślę, że jeszcze w przyszłości spróbuję i może to też dlatego, że mam jeszcze za słabą psychikę na coś takiego i muszę się przygotować psychicznie.
Jakie są twoje największe marzenia?
No przede wszystkim, żeby to moje życie było bardzo intensywne, tak jak jest teraz, że cały czas się coś dzieje, żeby nie opuszczali mnie ci ludzie, którzy są teraz w moim życiu, przyjaciele, znajomi, przede wszystkim rodzina, żeby dalej <laughs> akceptowała to, co robię i żeby mi pomagała w tym, bo naprawdę bardzo dużo mi pomagają i są bardzo wyrozumiali. Na przykład przychodzę do domu po szkole, idę od razu na górę, zamykam się w swoim pokoju, puszczam na full po prostu głośniki, śpiewam. No moi rodzice tam na dole, o Jezu, mogłabyś już przestać, nie? <laughs> No i tak jest po prostu codziennie, ale no, są kochani, że to wytrzymują i ja też rozumiem to i bardzo to doceniam. I generalnie, żeby wyszło mi to wszystko, co mam zaplanowane i żebym była szczęśliwa.
To ja ci życzę spełnienia wszystkich twoich marzeń. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję.